Moi drodzy, ja jestem Ciacho sto siedemdziesiąt, a to jest challenge, spróbuj się nie zaśmiać. Oglądam filmiki śmieszne na YouTube, a jak się zaśmieję, cytryna do gęby, bez wypluwania. No to trzy, cztery, jedziemy. Wy nie widzicie niestety.
Oh, okay, I see you. Bruh, she leaned in. What the f?
Nie ma nic ciekawego. <laughs> Dobre, ale nie. <sighs> Dobra, wytrzymam, wytrzymać. O, dobre. O. O. Mm. Dobra, moi drodzy, zrobię cięcie, a ja idę po cytrynę. Okej, moi drodzy, miałem drobny problem, ale już mam. Najpierw drobny kawałek. O fuck. Dobra, już lecimy dalej.
Oh my god, you see that? Oh, that was better than the cliff.
Dobra. Ech, Jezus.
Stop, I stop, I stop.
Dobra. Zaśmiałem się? Przepraszam, Jezu. Okej, dobra, lecimy dalej. Pod koniec jem wielki kawał, nie martwcie się. Naprawdę. Żebyś się nie posrał, koleś. Jedzenie cytryny jest lepsze od ciebie oglądania, koleś. Dobra, ty masz downa.
Dobra. Moi drodzy, od razu mówię, jak bijecie pięć lajków, to będzie kolejny odcinek.
Let it go.
Okej.
And I rise like the break of dawn.
To mnie zawsze rozwala.
Let it go. Go.
Znowu kolejny kawałek cytryny. O mój Boże. Dobra. What the fuck?
Chaje ak vitamin, kalsyòm ak pwoteyin.
Ta cytryna mi się nudy. What the fuck? To takie gówno wstawia.
Chaje ak vitamin, kalsyòm ak pwoteyin.
O Jezus. Włożyłem rękę do cytryny. Ja pitole. Jaka ta reklama chora. Dobra, moi drodzy. To na dzisiaj wszystko. A, muszę dokończyć jeszcze cytrynkę. No to dokończymy. Trzy, cztery.
Oglądasz to, co Karolek miał?
Yy, żegnam się, moi drodzy, z wami na razie. Łup!